Ze studia Voice House Ekonomicznie in Brief Jarosław Kuźniar. Inwestorzy reagują na obniżkę ratingu USA, o której przed weekendem informowała agencja Moody's. Do tego zaczynają bać się projektu obniżki podatków, który według prognoz Kongresu zwiększy deficyt fiskalny USA do ponad 7% PKB. W efekcie gorzej sprzedają się amerykańskie obligacje na aukcjach, a na rynku wtórnym rośnie ich rentowność. To z kolei psuje nastroje także na giełdach akcji. U nas dodatkowo pewien wpływ na nastroje rynkowe mogły mieć wybory prezydenckie, choć ich rezultat był zbliżony do przewidywań. Mimo to spadki na warszawskiej giełdzie były dość spektakularne. Traciły na wartości głównie banki. Możliwe, że inwestorzy założyli, że w czasie kampanii wyborczej przed drugą turą pojawią się zapowiedzi nałożenia na nie dodatkowych obciążeń, które miałyby finansować nowe wyborcze obietnice. Nawet jeżeli faktycznie tak było, to wszystko zmieniło się parę godzin później. Wtedy bank Morgan Stanley zawyrokował, że spadki na giełdach są dobrą okazją, żeby kupić akcje taniej. Z kolei szef Rady Doradców Ekonomicznych Trumpa powiedział, że amerykańskie obligacje są dalej najbezpieczniejsze i najlepsze na świecie, nawet z niższym ratingiem. W efekcie na giełdy wróciły wzrosty i nastroje się poprawiły. Składki emerytalne gromadzone na kontach w ZUS zostaną w tym roku zwaloryzowane o prawie 14,5%. Waloryzacja odbywa się co roku w czerwcu i dotyczy kwot zgromadzonych na koncie do 31 stycznia danego roku. Polega na dopisaniu do każdego konta kwot wyliczonych według wzoru, w którym kluczowy jest wskaźnik waloryzacji. Jego wysokość zależy od tego, jaka była w poprzednim roku inflacja i o ile wzrosły kwoty wpłaconych przez nas wszystkich składek emerytalnych. Te zależą od tego, jak szybko w poprzednim roku rosła średnia płaca i liczba osób płacących składki. Proste. Coroczne waloryzacje mają kluczowe znaczenie dla wysokości naszych przyszłych emerytur. Dzięki nim szybciej rosną kwoty gromadzonych przez nas na kontach składek, które płacimy co miesiąc. Od ich wysokości łącznej w momencie przechodzenia na emeryturę zależeć będzie wysokość świadczenia. ZUS liczy je, dzieląc kwotę zgromadzoną na koncie przez średnią długość dalszego życia wyrażoną w miesiącach dla osób w danym wieku. Tę drugą wartość ZUS bierze z tablic dalszego trwania życia publikowanych co roku przez GUS. Od przyszłego roku informacje o składkach zgromadzonych w ZUS i prognoza wysokości emerytury mają znaleźć się w aplikacji mObywatel. Właściciel stacji TVN, spółka Warner Bros. Discovery, ma coraz większe problemy wynikające z jej zadłużenia. Agencja Standard & Poor's właśnie obniżyła jej rating do poziomu śmieciowego. To nieprzyjemne określenie oznacza na tyle niski poziom ratingu, przy którym część inwestorów nie chce już mieć z daną spółką nic wspólnego. Żeby jednak rzeczywiście odwrócili się od spółki, ratingi śmieciowe powinny pojawić się także u innych agencji, czyli Moody's i Fitch Ratings. Te natomiast dalej oceniają Warner Bros. Discovery na poziomie inwestycyjnym, czyli o jeden stopień wyżej od śmieciowego. Agencja S&P uzasadnia swoją decyzję coraz gorszymi wynikami części telewizyjnej spółki, która przynosi coraz mniejsze przychody i coraz mniej gotówki. Ta natomiast, gotówka, jest spółce potrzebna, żeby obsługiwać swoje zadłużenie. Według Bloomberga wynosi ono 38 miliardów dolarów.
Można się domyślać, że to właśnie dlatego Amerykanie chcieli sprzedać TVN. Dzięki takiemu ruchowi ograniczyliby skalę działania swojej najmniej rentownej części telewizyjnej i mieliby trochę pieniędzy ze sprzedaży na ograniczenie zadłużenia. Do sprzedaży jednak, jak wiemy, nie doszło. Na razie nie widać jednak efektów realizacji innych pomysłów na poprawę sytuacji, stąd obniżka ratingu. Akcje Warner Bros. Discovery na amerykańskiej giełdzie spadły od początku roku o prawie 13%. W ciągu ostatnich 4 lat spółka straciła 2/3 swojej wcześniejszej wartości. W kwietniu średnie wynagrodzenie w polskich firmach, które zatrudniają co najmniej 10 osób, było o 9% większe niż rok temu. Jednocześnie zatrudnienie wzrosło w stosunku do marca o prawie 3000 osób. Te obydwie dane są mocno zaskakujące. Płace ostatnio rosły coraz wolniej, w tempie poniżej 8% w skali roku. Wśród ekonomistów panowała zgoda co do tego, że tak będzie dalej. Tymczasem nagle mamy ponowne przyspieszenie tego wskaźnika. Z jednej strony to dane pozytywne, bo mogą świadczyć o tym, że nasza gospodarka się ożywia. Z drugiej strony szybciej rosnące płace mogą oznaczać utrzymywanie się w gospodarce większej presji inflacyjnej, co może spowalniać tempo obniżania stóp procentowych. W budżecie państwa po kwietniu jest już 91 miliardów złotych deficytu, co na pierwszy rzut oka i ucha wygląda źle. W tym roku jednak wyciąganie wniosków z danych budżetowych jest utrudnione, bo są one zaburzone przez zmiany ustawowe, które dotyczą samorządów. Od tego roku kwoty z podatków PIT i CIT są dzielone inaczej niż do tej pory, przez co wpływy z tych podatków w budżecie są znacznie mniejsze. Ministerstwo Finansów mówi, że gdyby wszystko liczyć po staremu, wtedy dochody podatkowe w budżecie byłyby o 56 miliardów złotych wyższe. Wynika z tego, że deficyt wynosiłby tylko 36 miliardów złotych i byłby mniejszy niż rok temu po kwietniu. Resort Finansów podaje także, że całkowite wpływy z podatku PIT, licząc od początku tego roku, wynoszą już 58 miliardów złotych i są o 17% większe niż były rok temu. Wpływy do budżetu z podatku VAT były w kwietniu o 12% większe niż rok temu. To było Ekonomicznie in Brief od Voice House. Polecamy się zawsze rano na kanale Jarosław Kuźniar in Brief. Wszędzie tam, gdzie lubicie słuchać podcastów. W aplikacji Voice House Club możecie tego briefa także przeczytać. W każdym z podcastów od Voice House czekamy na Ciebie. Każdy Twój komentarz, każde Twoje pytanie pozwala nam wiedzieć, czy trafiliśmy z tematem. Dołącz do nas, rzucaj wyzwania, stawiaj wątpliwości. Swoje opinie usłyszysz w kolejnym programie. To bardzo pomaga nam się rozwijać. Dziękuję.